Siema Nowy Sącz! Przed nami 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który będzie kolejnym krokiem w walce o bezpieczeństwo i zdrowie dzieci w Polsce. 26 stycznia bądźcie razem z nami, bo będziemy grali dla onkologii i hematologii dziecięcej. Zebrane środki umożliwią nam zakupienie najnowszego, specjalistycznego sprzętu dla, uwaga, 18 oddziałów dziecięcych, 17 hospicjów, 5 ośrodków neurochirurgii onkologicznej, 4 ośrodków chirurgii onkologicznej oraz 4 zakładów patomorfologii. Wielkie dzięki za wasze zaangażowanie i serca otwarte na czynienie dobra. Razem gramy na zdrowie. Wasz finał odbędzie się na płycie rynku w Nowym Sączu. Na scenie zagrają artyści z regionu i specjalni goście, a w strefie gastronomicznej będą czekać sądeckie przysmaki. Lokalni wolontariusze zadbają o moc atrakcji, a wieczór zwieńczy rozświetlające serca. Światełko do nieba, nie możecie tego przegapić. Życzę wam doskonałej zabawy i gorąco pozdrawiam mieszkańców Nowego Sącza i wszystkich wolontariuszy. Dzięki, że jesteście. Siema!